Dziś pierwszy dzień jesieni, więc może pora na jakieś zupy rozgrzewające. Fasolka po bretońsku. Do garnka wlewamy niewielką ilość oleju, wsypujemy dwie duże pokrojone w drobną kostkę cebule. Dodajemy dwie łyżeczki papryki słodkiej. Cebulę szklimy kilka minut. Dodajemy kawałek pokrojonego pora, pół plasterki. I tutaj dorzucam troszeczkę ponad kilogram szynki pokrojonej w kostkę, tak jak na gulasz. Ja przyznaję, że fasolkę robię zawsze na kilka dni. Dosypujemy łyżkę bądź dwie przyprawy do mięs, takiej jakiej najczęściej używamy w domu. U mnie to delikat. I gdy już mięsko mamy lekko podduszone, wlewamy fasolkę. Oczywiście ona była kilka razy przepłukana i fasolka powinna moczyć się kilka godzin, a najlepiej całą noc. U mnie jest to kilogram fasolki. Tutaj płyn powinien być sporo nad poziomem fasolki, powinien ją dokładnie przykryć. Dodajemy trzy liście laurowe, około ośmiu ziarenek ziela angielskiego. Na patelni podsmażamy trzysta gramów boczku. U mnie jest to boczek wędzony. Gdy boczek mamy zarumieniony, przekładamy go do miski, a na patelnię po boczku wrzucamy dwie laski pokrojonej kiełbasy. U mnie jest to kiełbasa podwawelska. Kiełbasa oczywiście pokrojona w ćwierć talarki i również przekładam ją do miski z boczkiem. Będą czekały na swoją kolej wrzucenia do fasolki. Fasolka nam się gotuje od około pół godziny. Dorzucamy dwie marchewki pokrojone w talarki, kawałek pietruszki i oczywiście dorzucam do tego swoją domową kostkę warzywną. Przepis wiadomo, znajdziecie na profilu. W tym momencie, jak widać, znów należy dolać wody. Przykrywamy i teraz całość gotujemy godzinę. Po godzinie gotowania, jak widać, fasolka już delikatnie pływa po wierzchu, to znak, że robi się miękka. Dorzucamy podsmażoną kiełbasę i boczek. Całość mieszamy. Tutaj jeszcze chwilę zostawiamy do podgotowania się, tak żeby kiełbasa i boczek puściły nam fajnie smaki. Oczywiście fasolka do końca zmiękła. W międzyczasie przygotowujemy jeden słoiczek koncentratu pomidorowego, do tego jedna przyprawa do dań z fasoli.
Całość podlewamy wywarem z fasolki. Tutaj będziemy musieli dokładnie wymieszać wszystko. I wlewamy koncentrat z przyprawą do gotującej się fasolki. Całość dokładnie mieszamy. Fasolkę doprawiamy jeszcze pieprzem. Pamiętajmy, że przyprawa jest też lekko pikantna, więc lepiej wcześniej spróbować. Dodajemy jedną łyżkę majeranku. Ja tutaj jeszcze odrobinę dolewam wody, ponieważ teraz bardzo nam się to fajnie zagęściło. Mieszamy, doprawiamy solą. Dodajemy pęczek posiekanej natki pietruszki i nasza pyszna, rozgrzewająca fasolka jest już gotowa. Tutaj możecie jeszcze doprawić delikatnie magą, jeśli używacie. A ja oczywiście zachęcam do obserwacji profilu i życzę smacznego.